Witajcie, nazywam się OSPI i dziś zajmiemy się bardzo ważnym tematem, czyli jak podmioty gospodarcze i dostawcy internetowych platform handlowych powinni informować konsumentów o kwestiach bezpieczeństwa produktów. Zaczynajmy. Podmioty gospodarcze oraz dostawcy platform internetowych są zobowiązani do natychmiastowego informowania konsumentów o zagrożeniach związanych z produktami. Jak to robić skutecznie? Identyfikacja konsumentów. Dzięki systemom rejestracji produktów lub programom lojalnościowym firmy mogą precyzyjnie wskazać osoby, których dotyczy problem. Konsumenci powinni mieć możliwość podania danych kontaktowych wyłącznie do celów związanych z bezpieczeństwem, bez zbędnej zwłoki. Informacje muszą trafić do konsumentów natychmiast po wykryciu zagrożenia. Co robić, gdy nie uda się dotrzeć do wszystkich konsumentów indywidualnie? Wtedy firmy powinny skorzystać z innych kanałów, takich jak strona internetowa firmy, media społecznościowe, biuletyny i punkty sprzedaży detalicznej, ogłoszenia w mediach tradycyjnych. Wszystkie te informacje powinny być dostępne również dla osób z niepełnosprawnościami. Odzyskanie produktu to procedura, podczas której podmiot gospodarczy wycofuje z rynku lub od konsumentów produkt, który stwarza zagrożenie dla zdrowia lub życia. Proces ten obejmuje powiadomienie konsumentów o zagrożeniu, zapewnienie informacji o dalszych krokach, takich jak zwrot, wymiana czy naprawa produktu, zastosowanie odpowiednich kanałów komunikacji, aby dotrzeć do jak najszerszej grupy konsumentów. Każde powiadomienie o odzyskaniu produktu powinno być zrozumiałe i zawierać konkretne informacje. Nagłówek. Odzyskanie produktu ze względów bezpieczeństwa. Opis produktu. Nazwa, marka, numer seryjny i obraz produktu. Szczegóły zagrożenia bez łagodzenia opisu ryzyka. Działania konsumenta, na przykład natychmiastowe zaprzestanie używania produktu. Informacje kontaktowe, bezpłatny numer telefonu lub interaktywna usługa online. Zachęta do dzielenia się informacjami z innymi. Podmioty gospodarcze muszą zaoferować konsumentom skuteczne środki ochrony prawnej, takie jak naprawa produktu, wymiana na bezpieczny produkt o równej lub wyższej wartości, zwrot pieniędzy. Konsument nie ponosi żadnych kosztów, a wszystkie działania powinny być przeprowadzone terminowo i bez niedogodności. Pamiętajcie, bezpieczeństwo konsumentów to priorytet. Jeśli prowadzisz firmę, upewnij się, że Twoje produkty spełniają wszystkie wymogi prawne, a procedury powiadamiania są skuteczne. IPSO Legal jest tutaj, aby Ci w tym pomóc. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.